Siema, ja jestem Michał, a to jest kolejny haul klockowy, czyli seria, w której pokazuję Wam moje ostatnie zakupy oraz różnego rodzaju zdobycze związane z klockami Lego. Ten odcinek pojawia się dosyć szybko po kolejnym, ale po prostu dosyć dużo ostatnio kupuję. Z jednej strony to fajnie, z drugiej troszkę nie do końca, ale nie będę się tutaj nad tym rozwodził. W komentarzach możecie się pochwalić, co wy dostaliście na Mikołajki, które niedawno były, bądź co dostaniecie na święta, jeżeli już wiecie. Chętnie sobie to poczytam. A może teraz bez zbędnego przedłużania po prostu przejdę Wam do, pokaza- do pokazania moich Lego zakupów. I jak widzicie, zakupiłem dwa zestawiki Lego Speed Champions, czyli Nissana G T R oraz Ferrari F osiem Tributo. Za obydwa te zestawiki w promocji w Carrefourze, przy której to drugi tańszy zestaw, bądź tak jak w tym wypadku w takiej samej cenie, był o pięćdziesiąt procent tańszy, zapłaciłem sto dwanaście złotych. Jednakże Ferrari F osiem Tributo nie jest dla mnie, tylko dla mojego kolegi Kamila. Natomiast dla mnie jest tutaj Nissan G T R. pięćdziesiąt sześć złotych za każdy z tych modeli to naprawdę świetna cena. Ja akurat Ferrari F osiem Tributo już posiadam. Kamil je chciał, ja chciałem Nissana, więc w ten sposób się dogadaliśmy. Ta jakże mała paczuszka zawiera pierwszą od dawna, bo zdecydowanie od ponad roku zakupioną przeze mnie podróbkę i pochodzi ona z zdecydowanie nowej platformy zakupowej, jaką jest Shopee. Akurat była tam darmowa dostawa do paczkomatu InPost bez minimalnej wartości zamówienia. Na dodatek jeszcze cena była dosyć atrakcyjna, gdyż za to, co się tutaj znajduje, zapłaciłem złoty osiemdziesiąt trzy. Jak już wspominałem, dostawa darmowa, więc można powiedzieć, że z dostawą. Niestety nie wiem, co tam dokładnie się znajduje, gdyż zakupiłem, uwaga, uwaga, losową figurkę z podróbek. A oto jaka figurka mi się trafiła. Jest to jakiś swego rodzaju żołnierz. Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się czegoś lepszego, czegoś fajniejszego. Przynajmniej tak to było przedstawione na zdjęciach, że trafiają się trochę lepsze rzeczy, ale wiadomo, wszystko na zdjęciach wygląda lepiej. I ja tej figurki nie mam zamiaru na razie otwierać. Szczerze powiedziawszy, to kupiłem ją bardziej po to, aby przetestować w ogóle tą platformę Shopee, czy rzeczy z niej w ogóle dochodzą. Ale jak już widać, rzeczy dochodzą. Są chyba zgodne z opisem, gdyż jest to jakaś tam figurka. Może coś z nią zrobię, nie wiem, zobaczę. Jak macie jakieś pomysły, możecie napisać w komentarzu, a my przejdźmy do następnych zakupów.
Jak być może część wa-, z Was pamięta, pod koniec ostatniego haula klockowego wspominałem, że idzie do mnie jeszcze jedna paczka z Bricks and Pieces, a oto ona. Postaram się to wyciągnąć tak, aby nie pokazać Wam faktury z moimi danymi. Ok. I jak widzicie, są to torsiki fanów F C Barcelony, można je też wiadomo wykorzystać jako torsiki piłkarzy, ale docelowo w zamyśle one są jako torsiki właśnie fanów. Jest ich tutaj osiem sztuk, przynajmniej tyle zamawiałem, ale widzę, że dokładnie tyle ich tutaj jest. Są to moim zdaniem dosyć unikatowe elementy, na pewno ciekawe, warte uwagi. Znajdują się one tylko w gratisie dodawanym do zestawu Camp Nou z F C Barcelony właśnie, no jak można się domyśleć. Oczywiście ja tego gratisu nie posiadam, dlatego zakupiłem sobie torsiki, gdyż jak już wspominałem, jest to naprawdę fajny i dosyć unikatowy element, który myślę, że więcej może się już niestety nie pojawić. Fa- warto coś takiego w swojej kolekcji mieć, a my może przejdziemy do dalszych zakupów. Dosłownie przed chwilą odebrałem tą oto paczuszkę, która jak widzicie po tej ładnej świątecznej taśmie pochodzi z Amazona, konkretniej mówiąc to polskiego Amazona, gdyż jak pewnie wiecie, Amazon ma różne podstrony dla różnych państw. Znajdą się tutaj dwa zestawiki z tego, co prawdopodobnie macie w tytule, czyli z LEGO Speed Champions. Dokładnie to LEGO Speed Champions z fa-, z fali z dwa tysiące dwudziestego roku, czyli można powiedzieć, zakupiłem je w ostatniej chwili przed wycofaniem, a zakupiłem je w cenie, myślę, że mogę powiedzieć, bardzo dobrej. Ok, idealnie otworzyłem tą paczkę, gdyż nie widzicie jednego zestawu. Teraz go tak sobie wyjmę boczkiem. A może właśnie zaczniemy od dania głównego tej paczki, które znajduje się tutaj z tyłu, pod tymi papierami. A jak już widzicie, jest to zestaw z Lamborghini. Teraz wywalę ten karton. Jest to zestaw z Lamborghini. Znajduje się tutaj Lamborghini Huracan oraz Urus. Lamborghini Urus to mój samochód marzeń, więc nie mogło być inaczej, musiałem mieć ten zestaw. Natomiast Huracan jest naprawdę ładny zarówno w realu, jak i w wersji klockowej, chociaż w wersji klockowej jednak wypada ładniej niż Urus, jednakże Urus w realu bardziej mi się podoba, co jest może troszkę nietypową opinią. To jest pierwszy zestawik z tej paczki, za niego dałem dwieście siedemnaście złotych, a drugi to Audi Sport Quattro S jeden. Za niego dałem, nie pamiętam dokładnie ile, ale chyba siedemdziesiąt złotych bez paru groszy. Także za całą zawartość tej paczki zapłaciłem dwieście osiemdziesiąt siedem złotych, co jest naprawdę, naprawdę dobrą ceną jak za te dwa zestawy, przynajmniej na chwilę, kiedy ją nagrywam, gdyż wiadomo, wcześniej, kiedy było trochę dalej od wycofania ich z oferty LEGO, można było zakupić je trochę taniej. Tutaj ułożę Wam taki ładny, wydaje mi się, kadr, a my może przejdziemy do dalszych LEGO zakupów.
Ta paczuszka pochodzi z O L X-a i zapłaciłem za jej zawartość około osiemdziesiąt złotych. A mówię około, gdyż sama zawartość kosztowała osiemdziesiąt złotych, natomiast koszty do-, dostawy z przesyłką O L X to było cztery złote, czyli w sumie wyszło mnie to osiemdziesiąt cztery złote, co i tak jest bardzo dobrą ceną, najniższą, najniższą aktualnie na rynku, z tego co się orientuję. Tutaj muszę jeszcze trochę przeciąć, może spróbuję zrobić to w ten sposób. Przepraszam, jeżeli teraz mało co widzicie, ale staram się jak najlepiej otworzyć ten karton, chociaż coś mi to nie idzie. Ok, chyba najtrudniejszy element udało się już otworzyć. Jeszcze powinienem tylko naciąć tutaj taśmę. Ok, teraz już na pewno jest to otwarte. A mamy tutaj zestawik owinięty dodatkową warstwą folii bąbelkowej, co jest oczywiście na plus. Lego, po prostu Lego bez serii, jak sami zresztą widzicie, cztery zero trzy zero pięć, a jest to zestaw sklepu Lego. Naprawdę od dłuższego czasu chciałem go mieć, chociaż na początku nie byłem do niego przekonany. Przyda mi się on do mojego Lego miasta, a osiemdziesiąt złotych za niego jest naprawdę, naprawdę świetną ceną. Był on dodatkowo dodawany do zakupów w Lego Store we Wrocławiu. Tam jakoś tydzień po otwarciu go dawali, co jest dosyć nietypowym zabiegiem, gdyż zazwyczaj był ten drugi zestaw. Tutaj pewnie macie gdzieś teraz zdjęcie. I był on dodawany od razu na otwarciu, a nie zwlekali z tym tydzień. Ale tak czy siak cieszę się, że udało mi się go zdobyć, bo jest naprawdę, naprawdę fajny i na pewno mi się przyda. Ta paczuszka, właściwie to kopertka, pochodzi z Vinted. Za dwa polibagi, które się tam znajdują, zapłaciłem trzydzieści złotych, co myślę jest bardzo dobrą ceną. Dostawa do punktów Orlen Paczki była w pełni darmowa. Pierwszy polibag to taki polibag ze Star Wars. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, co to za figurka, nie wiem, z którego pochodzi roku. Po prostu chciałem go mieć, a że trafił się tak w zasadzie za piętnaście złotych, no to się na niego zdecydowałem. Natomiast drugi polibag jest już mi troszkę bliższy, gdyż jest to Lego Creator trzy zero dwa osiem sześć, czyli taka jakby świąteczna choinka. Myślę, że trzy dyszki za dwa te polibagi to naprawdę dobra cena. Właśnie odebrałem taką oto paczuszkę z paczkomatu. Tak ona się prezentuje. Jest naprawdę całkiem sporych rozmiarów. Za jej zawartość zapłaciłem dosyć dużo, jak na to, że nie jest to zestaw Lego, bo zapłaciłem aż dwieście złotych. Teraz się pewnie zastanawiacie, co to może być, że aż tyle kosztowało i nie jest to zestaw klocków duńskiego producenta.
Mogę Wam podpowiedzieć tyle, że jest to kloc-, zestaw klocków polskiego producenta, czyli firmy Cobi, jak już się pewnie większość z Was domyśliła. A nie jest to taki zwykły zestaw, bo jest to zestaw, który do regularnej sprzedaży nigdy nie trafił i z tego co wiem raczej nie trafi, czyli sortownia InPostu z klocków Cobi. Tak prezentuje się ten zestawik. Powiem Wam szczerze, że naprawdę chciałem go mieć, w szczególności, że mam już zestaw, który był rok temu, czyli paczkomat wraz z samochodem kuriera, dlatego szkoda byłoby przegapić okazję na posiadanie tej sortowni. Niestety do tej pory nie udało mi się jej wylosować, dlatego zdecydowałem się na jej zakup. Tak opakowanie wygląda z tyłu. Jeżeli natomiast jakimś cudem jeszcze ją wygram, to po prostu będę miał dwie sztuki, zobaczę, co z nimi zrobię. Naprawdę się cieszę i nie żałuję ani złotówki wydanej na ten zestaw. To dosyć nieduże pudełeczko pochodzi z Vinted, a zapłaciłem za nie trzydzieści złotych. Tam jeszcze dodatkowo była opłata za ochronę kupujących, ale to wyszło jakieś trzydzieści cztery złote łącznie. Także naprawdę niedużo. Okej. Taśmy przecięte. Niestety muszę tutaj wyjąć etykietę, gdyż Vinted wymaga, aby włożyć drugą etykietę do paczki. A jest tutaj zestawik z Lego City z dwa tysiące ósmego roku, jak dobrze pamiętam, czyli strażak. Tutaj widzę, że jest bardzo dobrze zabezpieczona paczka. Okej, strażak z dwa tysiące ósmego roku. Naprawdę maleńki zestawik. Teraz, jeżeli Lego by się zdecydowało na wydanie czegoś podobnego, na pewno trafiłoby to w polibaga <laughs> albo nawet do magazynu. Naprawdę fajny, taka ciekawostka i naprawdę cieszę się, że udało mi się go zakupić. Tutaj są dwa zestawy, z których się cieszę zdecydowanie najbardziej i chyba porówni się z nich cieszę, czyli Lamborghini Urus oraz Huracan z Lego Speed Champions oraz sortownia InPostu od Cobi. Naprawdę mega jaram się tymi zestawami i bardzo się cieszę, że udało mi się je zakupić. W szczególności Lego Speed Champions, gdyż ono wypada z produkcji, chociaż sortownia InPostu też już raczej taniej się nigdzie nie pojawi. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. No i cześć.